Policjanci, mówię, dość skutecznie zwalczali, czyli włamania, kradzieże, kradzieże kieszonkowe, przestępczość narkotykowa na tym jakimś takim poziomie, czy też zorganizowanym, czy też pospolitym, kradzieże samochodów i te et cetera, te, które, tak jak mówię, z wielkim sukcesem. I nagle przychodzą innego rodzaju uwarunkowania, innego rodzaju przestępstwa, które wymagają naprawdę wielkiej wiedzy, wymagają wybitnych często zdolności, znajomości języków, znajomości obyczajów, dużej sprawności fizycznej, bo często ci ludzie no to są bardzo młodzi, którzy tutaj przybywają, często mają doświadczenie bojowe, bo biorą udział w różnego rodzaju wojnach, konfliktach, zamachach, jakichś grupach terrorystycznych, jakichś paramilitarnych, świetnie posługują się bronią, nożami, tasakami, maczetami, innego rodzaju tutaj improwizowanymi, powiedzmy, narzędziami, które można użyć jakąś broń. I naprzeciwko tak zdeterminowanego, wyszkolonego człowieka przyjdzie czasami, czy przyjdzie lada moment się postawić, nie?